Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Chcieliście nowe, to będą. Jestem po pracy i dzisiejsze znaleziska. Całe wiaderko takich różnych fantów złomowych. Jest kranik, czyli mosiądz. Tu jest żółty mosiądz. Stara Nokia. Nie wiem, co tam jest jeszcze pod spodem, nie przeglądałem tego, szczerze powiedziawszy. Całe wiaderko trochę waży. Tutaj są jakieś rurki, jakiś stary żyrandol. Tutaj mamy jeszcze taki złom i lepsze fanty. Stare głośniki wyprute z dużymi magnesami, ciężkie to jest jak nie wiem co. No i patrzcie na to. Stara waga, która działa. A to jak się nazywa? Aluminiowe do przenoszenia żywności ciepłej. Także fanty super. A teraz wam pokażę fant dnia. Dla mnie jest to fant dnia. Patrzcie teraz. Taki mosiężny kielich. No rewelacja. Uwielbiam takie rzeczy. Przez przypadek w sumie to wypadło, bo wysypało się z worka. Dzień zaliczam do udanych. Oby więcej takich. Dzisiaj z domu, bo po pracy nie miałem czasu. Kolejne dwa fanty, które udało mi się znaleźć w woreczkach. Tak zwany trojaczek aluminiowy do żywności i samowar, ale wieje. I samowar nie ma tylko dekla i tutaj kranika. Jest to z kwasówki, magnes nie łapie. Trochę waży. Nie wiem, czy to pójdzie na złom, czy to na pewno pójdzie na złom, bo nie ma tych zamykań, nie ma niczego. Jako aluminium to nie wiem, czy zostanie jako fant, czy też pójdzie na złom, zobaczymy. Jeszcze tego nie wiem, jak będę miał miejsce, to może zostanie. Dzień po pracy, kolejny złomik wpada. Nie jest tego dużo. Tu jest takie jakieś fajne urządzenie. Nie wiem jeszcze, do czego to służyło, czy do czego to służy, ale mam pomysł co do tego, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jakaś kawałek kranu, patelnie, jest shaker, blachy, no i fant dnia. Kasety VHS oryginalne z bajkami i jak widzicie dwie kasety magnetofonowe też oryginalne. Także fajny, fajny fancik wpadł, też już mam ich trochę. No i to tyle z dnia dzisiejszego.
I kolejny dzień po pracy. Dzisiaj dużo nie wpadło. 3 aluminiowe, bo w środku jest jeszcze jedna naczynia. Tutaj jest metalowa rurka z dwoma mosiężnymi końcówkami. No i fant dnia. Podnoszę worek, a tu ciężkie jak nie wiem co. Karcher. Jak będzie sprawny, to fajnie. Jak będzie niesprawny, to się go zdemontuje. Jest z przewodem, ze wszystkim. Także takie fanty dzisiaj z lancą. Ja jestem zadowolony, dzień zaliczam do udanych. Jadę do domu sprawdzić do rodziców, czy karcher działa. Dzisiaj szału nie ma, ale jest sam złom dzisiaj. Tu jak widzicie, tak to wygląda. Pateleczka aluminiowa. To mnie interesuje, jakaś gilotyna to jest, bo tutaj jest ostre jak nie wiem co. Jakaś gilotyna chyba. Nie wiem do czego, do papieru. No i tu jest cały worek profili, dość ciężkie. Także z dzisiaj tyle. Ważne, że się kilogramy zgadzają. Jest stal, jest aluminium. Jest dobrze. Kolejny dzień jeszcze w pracy, ale już jestem przy końcówce rejonu. I dzisiaj znowu jest taki dzień, znaczy może znowu, źle powiedziałem. Dzisiaj jest jeden z takich dni, gdzie nie ma kompletnie nic. I takich dni jest bardzo dużo, a to, że ja pokazuję, że na przykład co kawałek coś jest, to powiedzmy ten odcinek składa się z 2-3 tygodni. I witam w kolejnym dniu po pracy. Szału dzisiaj nie ma, ale zaczniemy z tej strony. Jest trochę mosiądzu. Jest półtora kranu, żebym tak powiedział. Zobaczcie, tutaj jest z miedziuszką. Odzyskamy to. Są patelki. Jest telefon Microsoftu. Pewnie nie działa, dlatego wyrzucili. I taki misio. Zamiast dać gdzieś do domu dziecka, czy wrzucić, nie wiem, do tych kontenerów, co są z ubraniami, co zabawki można też tam wrzucać, to wyrzucą do śmieci. Takiego misia. Tam było więcej tych zabawek, tylko tego dało się uratować, bo za późno żeśmy zobaczyli. Także tyle dzisiaj tego było. No, zawsze coś. W trakcie pauzy przyszedłem sobie na plażę zobaczyć, jak to tu wygląda. No i patrzcie, to, że kapsle są na oko, to jest normalne. Ale widzicie wy to? Śruba kolejowa na oko, na 100%. Na żywo teraz wyciągam przy was. <laughs> Co tu śruba kolejowa robi? Zabieramy. Kolejny dzień po pracy. No powiem wam dzisiaj obficie złomu. Tutaj jak widzicie taka zwykła blacha jakaś. To jest trochę grubszy złom, to to waży. Cała torba garnków, jakiś misek, tam są zwykłe i aluminium też widziałem. Tutaj jeszcze jakieś rurki, jakieś rurki. Także tutaj jest na grubo. Tutaj jest tyle patelek.
Fajnie, będzie aluminium. Tu jest jakieś coś. Jest kompresor, będzie miedziucha. No i fant dnia jak dla mnie, patrzcie na to. Stare kinkiety z takimi zdobieniami. Mega. Według mnie to jest mosiądz. Magnes się tego nie trzyma. No i co mogę powiedzieć? Jest data 1982. Także raczej wtedy nie robili badziewia. Że wydaje mi się, że to jest mosiężne. A w najgorszym wypadku aluminium. Możecie mnie poprawić, ale wydaje mi się, że jest mosiężne, bo powiem wam, aluminium tyle nie waży. Także albo to pójdzie do sprzedania, albo rozbiorę to na mosiądz. Rewelacyjny fant. Tyle tego się trafiło. To jeszcze muszę się zabrać do samochodu. No dobra. I czekajcie na kolejne tego typu odcinki. Będą na pewno, bo to się nie kończy. Lajkujcie, subskrybujcie. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło. Cześć.